Kurde, nie wiem, czy to jeszcze działa. Spadła mi kamera przed chwilą, wiecie? Mam nadzieję, że działa. Chyba działa. Okidoki. Jeszcze ponagrywamy dzisiaj. Tak? Czekajcie. Coś tu się ten do góry nogami nagrywa. 6 godzina rano. Ktoś pytał, o której wyjeżdżam, to ja wam mówię. O 6. <laughs> Także zbieram się. To jakieś pierdoły. Bluza. Chyba pozostałe bluzy dałem Adrianowi, bo ktoś pytał o jakąś starą bluzę. Dzisiaj ma odebrać vana. Uuu, baby. Słuchajcie, MOT ogarnięte. Samochód naprawiony, bo tam miał jakiś mały problem. Także odebrałem go. I lecimy. Lecimy do boysów. Hello, good morning. Mamy jeszcze ten tydzień, żeby tam pokończyć te pierdoły. Uważam, że powinno się nam udać, bo na zewnątrz mamy praktycznie zrobione. Czekajcie, żebym coś nie przydzwonił zaraz. Bo tu ja wyjeżdżam teraz. Okej, okej. Dwie oponki z tyłu mam nowe jeszcze do tego założone. I na razie samochód hula. I tak szczerze powiedziawszy, <laughs> czy mi się śpieszy, żeby wymienić auto? No nie. Więc na razie dopóki jeździ, jeździ, ale już z kolegą żeśmy podjęli decyzję, że będziemy szukać. Więc ja tak włączam, wyłączam, żeby nie oślepiać kierowcy, żeby go nie dokoncentrować. Więc będziemy szukać na aukcji jakiegoś bolida, może Craftera właśnie, albo Mercedesa. I zobaczymy, co się trafi. Jak się trafi, no to może będziemy kupywać, a jak nie będzie, no to nie będziemy się śpieszyć. Ten na razie jeździ. Swoje robi. I to tak, słuchajcie, także lecimy. Muszę odebrać chłopaków po drodze ze stacji. Poniedziałek, dla was wtorek. Miłego wieczoru, dnia i poranka wam wszystkim życzę. Dzięki za wszystkie suby, lajki i komenty, które przyszły na kanał od Dawida, bo Dawid w tamtym tygodniu wrzucił odcinek ze mną. Miał wziąć tego vana, ale coś tam się sprawy trochę pokomplikowały, bo te nowe miejsce, w którym on jest, ma limit miejsc parkingowych.
I trochę tak jakoś się dziwnie zrobiło, że... Bo on tam tworzy nowy biznes, wiecie, i to jest jakiś hałas odnośnie tego miejsca parkingowego i na razie powiedział, że kurde, głupio wyszło, ale tego vana ode mnie nie będzie brał. Choć tam były próby, żeby wziąć, żeby kolega, ale chodziło cały czas o miejsce, bo albo w garażu nie ma miejsca, bo tam była decyzja, że może on by w garażu stał, ale z kolei będzie przeszkadzał, bo jednak wiecie, oni potrzebują miejsca na warsztacie, a pod warsztatem summa summarum aut ma być 5. I może dojść do kolizji później, że ktoś się do nich przyczepi, że jednak mają za dużo tego, a mieli mieć inaczej i tak dalej. Więc po prostu jakoś tak, ze względu na to, że to nowe miejsce, żeby sobie nie denerwować ludzi dookoła, decyzja została podjęta, że na razie chyba jednak nie, że fajny projekt na YouTube'a, ale nie przejdzie. Więc po tygodniu nagle dowiedziałem się, że jednak Dawid ten nie weźmie tego vana, ale mam kolegę, który dzisiaj go zabiera, bo czekał w kolejce. Także nic straconego. Już taką decyzję podjąłem, że daję go za darmo do ludzi, bo ten van idzie za darmo, słuchajcie. Ja tam grosza nie chcę, raczej chcę, żeby on dalej żył, żeby ktoś się nim zajął, żeby dalej kręcił kołami. Mam taki sentyment do tego pojazdu, więc dlatego tak próbowaliśmy coś zrobić. Ale wiecie, to wszystko czas i pieniądze. Ja czasu teraz za bardzo nie mam, a pieniądze, no, musiałbym wydawać z własnego portfela, żeby opłacić człowieka, żeby ze mną pracował przy tym wanie, więc jakby zarobkowo ten van miał nie być i tak robiony. I stwierdziłem, że nie, dobra, zostawmy ten temat, bo to jest takie moczenie pieniędzy w tym momencie. Dla nie wiem dlaczego, więc no nie, nie w tym momencie jeszcze, słuchajcie. Także odpuściłem sobie i stąd ta decyzja, że on pójdzie dalej. Także dzisiaj Piotrek będzie w drodze i Piotrek odbierze vana pewnie koło 6. Także nakręcimy jakiegoś TikToka albo zwiastun na odcinek na jutro. Także życzę wam miłego dnia, miłego oglądania. Spotkamy się za chwilę na stacji z chłopakami. Let's go! A tu dalej ciemno. Ktoś pytał, o której wyjeżdżam? Już chyba odpowiadałem. O 6. <laughs> Zobaczcie, jak ładnie. Jest godzina 7, dalej jest ciemno. Bo nie ma słońca. <laughs> Nie ma księżyca. <laughs> Dobra, słuchajcie. Lecimy. Cisza i spokój. Chłopaki już na horyzoncie. Pozabierali rzeczy, idziemy za nie zapłacić.
Właściciel jeszcze w szlafroku. Dzisiaj chyba późno wstał. Także jesteśmy, słuchajcie, podziwiajcie piękne widoki, bo jeszcze tylko tydzień i spadamy stąd. Płytę chłopaki wyjęli, unigrunt bierzemy, chwilę bierzemy, siatkę, pacę i ten. I będziemy działać. Zaraz wam pokażę. Słuchajcie, moja żona pisze, zaraz jej odpiszę. A dziadek testuje właśnie nasz prysznic, bo tam silikony wszystkie nowe poszły, więc zaraz będzie wszystko jasne, czy tam wszystko jest ok. Kamil kończy tutaj okna. Zostało mu tak naprawdę jedno okno, ale zanim zacznie, to lecimy je tutaj na grubo, wszystkie doły. Malujemy jeszcze raz lakierem, żeby było pięknie i świeżo, żeby było tak soczyście. Także wszystkie okna po kolei poleci. W pierwszej kolejności, zanim będziemy mogli włączyć odkurzacz, bo jeszcze jest w miarę wcześnie. Wydaje mi się, że pani jeszcze śpi. A Adrian, dopóki tutaj pogoda się nie poprawi, to już zaczniemy skrobać. Słuchajcie, na basenie. No tu dużo nie zostało. Dużo nie zostało tak naprawdę. Na zewnątrz to została tylko góra, ale okna jeszcze pozamykane. Tam są nowe okna, więc głównie rynna tak naprawdę. Tak, bo tu jest zrobione, tu jest zrobione. Tu jest wszystko zrobione z tej strony. Nie? Więc tylko tam na tym tarasie zostało taki pierdół. Idziemy na basen. To zobaczymy, co tam się dzieje, bo trzeba to okryć. I tyle, nie? Także zaraz zaczniemy to. I dzisiaj też zajmiemy się tą ścianką w pokoju. Tam, gdzie graty mamy. O, piękny basen, światło odpalone. Kurde, to cały czas jest normalnie, wiecie, wicher. To drzwi będę musiał powiedzieć Adrianowi, żeby zamykał. Jedno i drugie. Okej, tu zabezpieczone. Dzień dobry. Dobra, to jest przykryte, więc zacznijmy od tego, żeby to pozdejmować wszystko.
Hello beautiful people, how are you?
How are you? Dobra, także ta farba jest jakaś taka, nie wiem, czy to łazienkowa w ogóle.
Ja bym powiedział, że nie, to jest jakiś...
To jest jakiś winyl.
No, że to jest jakaś zwykła farba od No, chyba nie.
Nie, to nie było, chyba to nie było tak łazienkowe w ogóle. Taki mat mat, nie? No nic, zobaczcie, jak to wszystko. No coś tam powyciągamy, nie? Ogólnie ten plaster od samego początku był.
To od A do Z będzie malowali ogólnie, nie?
Tak. I wszystko tu trzeba przejść, nie?
No wiem.
Posnagować, także zrobimy to. Let's go.
Dobra, ja wypiankowałem teraz, uważaj, żebyś to nie wdepnął, bo tu jeszcze coś podpada, dlatego wszystkie te takie przestrzenie między joistami, gdzie tylko mogłem, to dałem piankę. Tak samo tutaj to się z automatu usztywni to drewno. Poczekam chwilę, pół godziny, oczyszczę, wyrwę te wszystkie gwoździe i mogę zakrywać płytą, bo wychodzi na to, że chyba jest ok. Przekalkuję i to będzie już gotowe dzisiaj praktycznie pod malowanie jutro, bo poszpachluję od razu dziurki, nie? Także tylko chwila przerwy, bo musi pianka wyschnąć. Nagram to wam. I o to chodzi, nie? <laughs> Jadę do sklepu po farbę, słuchajcie, do Farnborough, do Brewersa i spróbujemy dobrać tą farbę. Też z tej samej firmy, także trzymajcie kciuki. Dobra, moje robaczki. Idziemy do sklepu. Brewers jest tu za rogiem. A ten parking to na pewno co niektórzy kojarzą, bo tutaj robiliśmy taki projekt. Tam w rogu wchodziliśmy na robotę, więc może ktoś pamięta. Słuchajcie, w tej okolicy to jeden mały domek kosztuje bańkę. Tu macie taką większą posiadłość. Dwie bańki 200, ale to i tak jest, nie wiem, może 1/5 tego, co my mamy. Tutaj macie fajną, ale tu nie ma ceny w ogóle podanej, bo jest PO. Te wykończenia, zobaczcie, taki mały domek jak tutaj. 2 miliony. 2 miliony. Reszta nie ma ceny nawet. Jest price to be negotiated. Jest napisane o tak. Mniej więcej w skrócie. Dobra, idziemy do Brewersa. Mam to coś z sobą. Zobaczymy, co się tu uda zrobić. Let's go. Słuchajcie, mam wszystko. Mam farbę na ściany tam, bo poprosili nas o ekstra, żebyśmy pomalowali. Mam farbę do okien na zewnątrz. My zrobimy im trochę więcej pracy, ale nie uzgodniliśmy co i ile za ile jeszcze i będę musiał dzisiaj mu to powiedzieć, żeby nie było później niedomówień. Dobrałem farbę, bo z tej ściany tam, którą skrobaliśmy, zerwałem taki listek i dobrałem farbę, która się nazywa Lamp Room.
I wyglądało to identycznie, prawie. Ale jak robiłem zdjęcie, to już w ogóle wyglądało identycznie. Tak jakby oko ludzkie widzi pewne rzeczy inaczej, a kamera inaczej. Więc w kamerze wyglądało no identycznie, nie? A stara farba. Tylko że mało światła w tym pokoju jest, wiecie. To się tak też nie wypala, nie? Dobra. Wyjeżdżamy stąd, wracamy do boysów. Let's go. Słuchajcie, jestem tu na balkonie w ich sypialni. W sypialni to za bardzo nie chcę pokazywać, ale pokażę wam, o co chodzi z tą tkaniną. Zobaczcie. I cały pokój jest tak zrobiony. Także ja wychodzę tędy. Te progi zostały jeszcze porobione. Nie powinienem w butach chodzić. Słuchajcie, tu zobaczymy, co się dzieje, bo te jedne drzwi coś je zacina i nie wiemy co. Więc odkręcę i zobaczę, gdzie tu jest, co tu się stanęło, że one tak się blokują, nie? Tak jakby coś się stopowało, ale nie wiadomo co. To jest trochę przekrzywione. Odkręcę i sprawdzę. Tutaj może to krzywo stoi. Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, nie uwierzycie, co tu się stało. Nie mogły się drzwi zamknąć, bo nic się nie stało. Znaczy, nie są ustawione jakoś nie wiadomo jak te drzwi, ale pokażę wam, co było problemem. Za chwilę, jak tylko to przykręcę z powrotem, bo wyprostowałem tą prowadnicę, bo ona tak odstawała. Ktoś tam walczył z nią już. Więc aby miało to ręce i nogi, to od razu ją wyprostowałem. Sekunda 5. Sekunda 5. Kawę nam pani... Nigdzie nie idziesz. No nie, zgubię śrubkę za chwilę. Słuchajcie, jest to... Ale fart. Wpadła mi prawie w decking. Ale by było, słuchajcie.
Dobra, job done. A ja wam pokażę, o co chodzi. Słuchajcie, ta klamka nie chciała zejść na dół, nie? Blokowała się gdzieś tutaj. Widzicie to coś? Widzicie to coś? To jest zamek, czyli możecie zamknąć i zakręcić śrubkę. Ale ktoś zakręcił śrubkę, jak klamka była do góry. I nie pozwalało mu pchnąć tego dalej. A teraz zobaczcie. Działa. Taka głupota, nie? Rozwiązałem problem, bo dziadek nie wiedział, co się stało. I teraz zamykacie i nagle zamykacie. Czajcie to? I nagle działa. Tada! Dobra. Słuchajcie, płyta wjedzie za chwilę na sufit, a Kamil ją właśnie sobie przygotowuje. Easy peasy. Tutaj poskrobane, więc za chwilę też zaciągniemy to. Poza tym wymieniłem jeszcze lampkę w łazience, w toalecie tutaj. Tu. Bo stara lampka, która była, słuchajcie, za każdym razem ktoś chciał włożyć nową żarówkę i ta żarówka jest z tymi dwoma pinami, nie? No nie mógł tego zrobić, ponieważ jak wyjmował nieumiejętnie ktoś żaróweczkę to pierwszą, to wbił piny do środka, słuchajcie, to nie wiem, czy widzicie, mam nadzieję. I tam już siedzi kawałek, a teraz jeszcze drugi kawałek, więc nierealne, żeby to wyjąć, rozebrać, lepiej wymienić. Więc wymieniłem, akurat spotlighta miałem w samochodzie, więc job done. Idziemy zobaczyć, co tam u Adriana, jak mu tam idzie. Dobra, słuchajcie, łazieneczka powoli poprawiana, tak jak widzicie, wszystkie kraki, siateczka poszła, oczywiście będzie to zaciągnięte tutaj samo, tak samo. Tam też siatka poszła gdzieś?
Tutaj tak, tu cała po długości.
Dołem, nie było. Więc ogólnie to poprawimy, wszystkie takie pierdoły, słuchajcie, też wyciągniemy, żeby nie było, bo to jest dramat. No a, tu pamiętaj, majster, na suficie siatka. Jest niezrobiona jest. No, dobra, uciekam stąd. Dobrze, że masz zaprawę. Dobra. Gruntowałeś ten sufit tam?
Grunt też dawałem na suficie, ale zapomniałem o tym wyszpachlować.
No, to trzeba to zrobić, nie?
W ogóle kurde nie wiem.
I tu coś ci... Farba jest pęknięta chyba. To wiadro sobie odsuń. Widzisz? Zobacz, co się dzieje.
A no.
No, tylko weź sobie wiadro odsuń, nie? Okidoki. Dobra, idziemy przykręcić płytę. Czekamy na Adriana. Słuchajcie, zaraz rozrobimy trochę zaprawy. Poszpachlujemy ten pierdół i zaciągniemy tutaj ścianę, bo tam już on sobie kończy. Także to wszystko, no zobaczymy, co to da. Ściana ogólnie się wydaje sucha, powiem wam szczerze. Może ją wcześniej coś zalewało. Może ten flower pot był dużo wyższy, nie mam zielonego pojęcia. Tak czy siak, no jeżeli chodzi o to, co się dzieje z tą ścianą, to nie do końca mamy jakby nad tym kontrolę, nie?
Zrobimy co możemy. Jutro się to przyszlifuje, przemaluje na biało. Mamy też farbę rozrobioną. O, chyba Adrian właśnie już idzie. Zaraz zrobimy to miksa, zaciągniemy to i będzie job done. Poza tym wszystko ok. Dobra, słuchajcie. Zaciągnięte, ale to jest takie minimum, żeby było pięknie i czysto. Schludnie. Jeszcze podłogę musimy przetrzeć. Tutaj też na raz jest zaciągnięte, ale tak szczerze, to jak nawet drugi raz chciałbym to zaciągnąć, to dopiero jutro, ale zastanawiam się, czy to w ogóle robić, bo tekstura tej ściany jest taka, wiecie, wszędzie dookoła. Jak ja tu zrobię zbyt gładko, to będzie się odróżniało. <laughs> Zobaczcie, tu na przykład światło boczne, jedno, drugie. Zobaczcie, co się dzieje. Nie? To ma taki swój jakby charakter. Nie mogę tego wyplastrować na równo. No szok, nie? Po prostu. Rozumiecie, o co mi chodzi, więc ja jutro zdecyduję, czy to w ogóle dotykać drugi raz, czy po prostu przetrzeć papierem i zostawić takie lekkie nierówności, żeby później... No zobaczymy. Poza tym to już jest zrobione, przygotowane. Jutro sobie będzie to robione dalej. Podłogę musimy tu przetrzeć, bo się jakaś chwila nam rozniosła. Ja się zawinę stąd, żeby tu nie chodzić. Tu żeśmy róg jeszcze poprawili. Tam przy grzejniku poprawili. No i co? I będziemy to malować jutro, nie? Super będzie. Ja wam życzę miłego wieczoru, dnia i poranka. Kiedykolwiek to oglądacie. Mam nadzieję, że u was nie pada. Zobaczymy się jutro. Ciao!